Podczas której chcemy zwrócić uwagę wszystkich mieszkańców naszego regionu i nie tylko naszego regionu na to, co dzieje się z naszymi portfelami. Nikomu nie trzeba po świętach uświadamiać, jak te portfele wyglądają, jak ogromna jest drożyzna w sklepach, jak szaleje inflacja. Nikomu, kto płaci rachunki, nie trzeba uświadamiać, jak wysokie są podwyżki cen gazu i prądu. Nikomu, kto dojeżdża do pracy, nie trzeba uświadamiać, ile kosztuje paliwo na stacji benzynowej. Wszyscy się z tym borykamy i wszyscy widzimy, że sytuacja jest z tygodnia na tydzień coraz trudniejsza. To niestety nie ogranicza dobrego samopoczucia ani rządzących, ani prezesa Glapińskiego, który startuje do kolejnej odsłony konkursu, chce sprawować tę samą funkcję na następną kadencję. Chcę przypomnieć, że to jest funkcja szefa najważniejszej instytucji finansowej, która kreuje politykę finansową państwa. A więc od tego, czy pan Glapiński zauważy inflację, czy jej nie zauważy, czy jest w stanie przewidzieć zjawiska, które zachodzą na rynkach, czy nie jest w stanie, będzie zależało to, w jaki sposób nam się będzie żyło. Oczywiście sytuacja międzynarodowa jest też bardzo trudna i także wpływa na to, co dzieje się na naszym rynku, co dzieje się z naszymi portfelami, na poziom życia polskich rodzin. Dlatego na Radzie Krajowej Platformy Obywatelskiej zdecydowaliśmy, że w najbliższym czasie położymy na stole trzy ustawy, które nazwaliśmy pakietem ratunkowym dla polskich rodzin. Bardzo ważne ustawy, bo w zastępstwie prezesa Glapińskiego przewidujemy, co się na rynkach dzieje, jaka jest kondycja naszego pieniądza i co w najbliższym czasie może wydarzyć się w Polsce. Pierwsza z tych ustaw dotyczy podwyżek płac dla całego sektora publicznego, tak? Chodzi nam o to, żeby sprawne państwo miało także sprawne usługi publiczne. Nie można mieć dobrego państwa, jeżeli kiepsko zarabia pielęgniarka, jeżeli kiepsko zarabia nauczyciel, jeżeli sfera budżetowa nie dostała podwyżek od dawien dawna, no i niestety bardzo, bardzo kiepsko zarabia. 20% podwyżki to będzie taka kwota, która w dawno źle wynagradzanej sferze budżetowej może rozpocząć proces dobrego zarabiania dla tych ludzi. I to jest pierwsza propozycja i pierwsza część naszego projektu. 20% podwyżki dla pracowników sfery budżetowej. Oczywiście dla tych, którzy pracują na normalne umowy, a nie zajmują kierowniczych stanowisk, bo tak zwana RK dawno już została wynagrodzona. Więc sfera budżetowa, 20% podwyżki, Zapytacie Państwo zapewne, skąd na to pieniądze? Otóż w budżecie, który przegłosowaliśmy i na który zwracaliśmy uwagę, jest przewidywana przez autorów budżetu inflacja w wysokości 3,3%. Sami wiemy, że już dzisiaj jest 11%. Pytanie, co się dzieje z tymi pieniędzmi, które państwo pobiera od nas wszystkich do budżetu? Naszym zdaniem powinno te pieniądze oddać z powrotem do kieszeni obywateli. O drugim projekcie powie pani Edyta Kowalska, przedsiębiorca, pedagog także, ale przedsiębiorca, który na własnej skórze doświadcza tego, jak wysokie są koszty brania kredytów. Pani Edyto.
Szanowni Państwo, prezes Narodowego Banku Polskiego Adam Glapiński wielokrotnie oszukał Polaków. Wtedy, gdy mówił, że inflacja nie wzrośnie, stopy procentowe nie ulegną zmianie. Niestety wielu Polaków uwierzyło. Dziś raty kredytów są średnio o 1000 zł wyższe niż raty z sierpnia 2021 roku. Rosnące ceny energii, gazu, artykułów spożywczych są ciężarem nie do udźwignięcia dla wielu polskich rodzin. Dlatego też Platforma Obywatelska przedstawia projekt ustawy w Sejmie, który ma na celu zamrożenie rat kredytów na poziomie raty z grudnia 2021 roku. Co to oznacza? Oznacza to, że raty kredytów nie będą większe niż w grudniu 2021 roku. Myślę, że będzie to wsparciem dla wielu polskich rodzin. I tutaj łatwiej będzie przejść przez ten okres trudny, wywołany właśnie katastrofalną polityką Narodowego Banku Polskiego i rządów PiS-u. Oczywiście koszty tej operacji poniesie Fundusz Wsparcia Kredytobiorców.
Dziękuję. I o trzeciej propozycji pan Henryk Słomka Narożański, były wiceprezydent miasta Tarnowa.
Tutaj prosiłabym do mikrofonu, dobrze? Żebyśmy dokładnie określili.
Jasne.
Mhm.
Od 20 lat nie było takiej inflacji, jak jest dzisiaj, jak jest spodziewana. Widzimy to na co dzień. Widzimy, wstępując do sklepu po chleb, masło, ale i także próbując policzyć nasze pieniądze, które mamy zgromadzone w banku. Na dzień dzisiejszy oprocentowanie w banku naszych wkładów pieniężnych wynosi około 2%. Inflacja 11, może być więcej. Łatwo policzyć, ile tracą ci, którzy złożyli swoje oszczędności czasami życia w poszczególnych bankach. Trzeba to wszystko naprawić. I dlatego Platforma przygotowuje kolejną ustawę, która zabezpieczy fundusze obywateli, która pozwoli spokojnie żyć przez następne 2 lata. Dlatego, że ustawa, o której chcę powiedzieć, ma obowiązywać 2 lata. Chodzi o ustawę, w której <clears throat> powołane będzie pojęcie obligacji, które będzie można wykupić. Obligacje będzie mógł kupić każdy Polak w każdym banku. Znaczy, czy w każdym banku, to tego jeszcze nie wiemy, bo to będzie określone w szczegółach w poszczególnej w ustawie. Będzie mógł wykupić obligacje za kwotę do 50 tysięcy złotych i w dowolnym momencie je odsprzedać państwu. Oprocentowanie tych, co jest najważniejsze, oprocentowanie tych obligacji będzie wynosiło tyle, ile wynosi inflacja w dniu wykupu oraz w dniu sprzedaży. Także ci, którzy mają jakieś zasoby, będą mogli poczuć się bezpiecznie, a oszczędności złożone w banku będą dawały konkretne korzyści.
Dziękuję bardzo. Nazwaliśmy te trzy ustawy pakietem ratunkowym dla polskich rodzin. Myślę, że one odpowiednio się nazywają. Polskie rodziny nie mogą tracić, dlatego że ktoś nie wie o tym, że będzie inflacja. Polskie rodziny nie mogą tracić, dlatego że ktoś nie potrafi odpowiednio zadziałać, kiedy drożeją media. Polskie rodziny nie mogą tracić, dlatego że paliwo kosztuje dzisiaj grubo ponad 7 zł, mimo że ciągle jeszcze korzystamy z tych zasobów, które były zgromadzone w Polsce. Więc nieudolna polityka tego rządu, nieudolna polityka prezesa Glapińskiego nie może nas zubażać. Trzy projekty, każdy z nich bardzo ważny. Podwyżki dla sfery budżetowej, wykup obligacji Skarbu Państwa, które pozwolą nam zachować odpowiedni procent od naszych oszczędności. I wreszcie trzecia ustawa, ustawa, która mówi o tym, że zamrozimy na 2 lata raty kredytów. Szczególnie tych wszystkich młodych ludzi, nie tylko młodych ludzi, tych, którzy zainwestowali w swoje pierwsze mieszkanie, w swój pierwszy dom. Dziękuję bardzo. Czy są jakieś pytania?